No bardzo się cieszę z tej wygranej. Na pewno był to ważny mecz, bo Michał no, coraz lepiej gra. Od dwóch lat ma na pewno tendencję grania coraz lepszego, pojawia się w tej czołówce i myślę, że jest takim moim rywalem, na którego trzeba uważać. Ale też ze względów na to, że po tym półfinale pewnie będą brane pod uwagę powołania na drużynowe Mistrzostwa Europy, na których mi zależy, żeby pojechać, i do bardzo ważnego turnieju J trzysta I T F-u w Bytomiu. I tam będę dostał, mam nadzieję, dzikie karty przez to zwycięstwo. Pogoda bardzo sprzyjała, idealna do tenisa, bez wiatru, nie za chłodno, nie za ciepło, więc było czasami słoneczko, więc naprawdę idealnie. Myślę, że solidna gra, yy, mało błędów i na pewno dobre podejście taktyczne do przeciwnika, yy, bo widziałem, że nie radzi sobie z moimi niektórymi uderzeniami, no i gorsza dyspozycja Michała. Yy, no ale to myślę, że następnym razem będzie, będzie lepsze spotkanie.
Jeśli chodzi o organizację samego turnieju, to tak jak każdy inny po prostu. No. Już tyle turniejów robimy, że dla nas to jest, yy, można powiedzieć, pestka. Wyzwaniem największym było zmartwienie, że będą potworne upały i, i zawodnicy będą cierpieć na korcie. Na szczęście tylko jeden dzień był taki straszny. No musieli być wysoko w rankingu, bo to jakby yy, uczestnictwo w turnieju uzależnione jest u, od rankingu zawodnika w klasyfikacji Polskiego Związku Tenisowego, także czterdziestu ośmiu chłopców i czterdzieści osiem dziewczyn się kwalifikowało do turnieju głównego. No z rankingu czterdziestu, bo, bo były eliminacje grane, także, także w sumie startowała tutaj ponad setka zawodników i zawodniczek. No tak, no tak jak każdy turniej, no zawodnicy po co trenują, żeby grać później w turniejach na punkty i, i, i mam nadzieję, że wszyscy mają marzenia, żeby, żeby zagrać kiedyś na turniejach Wielkiego Szlema.
Dyscyplina taktyczna od początku do końca, myślę, że to był klucz do, do zwycięstwa. Michał Pielat miał swoje mocne strony, które Hugo dzisiaj dobrze zestronizował i, i to był, myślę, klucz do zwycięstwa. W tym tenisie to troszeczkę jest tak, że masz tyle uderzeń, że za każdym razem coś ucieka. Jak popracujesz nad forehandem, ucieka backhand, nad serwisem ucieka wolej, potem troszkę bieganie, ktoś urośnie, koordynacja pada, także yy, układanie klocków w tenisie jest dość trudną sprawą, więc trening musi być wszechstronny, bardzo holistyczny i, z, i, i, i techniczno-taktyczny, i motoryczny, i psychologiczny, także no właściwie w każdym tygodniu koncentrujemy się na wszystkich tych aspektach i, i trzeba być w tym bardzo, te rutyny są ważne i trzeba być w codzienność, codzienna praca. Myślę, że musi lepiej jeść troszeczkę jeszcze i, się, i jeszcze lepiej się wysypiać. Nie, żartuję. Nie wiem, cieszymy się. Mam wrażenie, że praca, którą wkłada codziennie, jest to na tyle trudne, to kosztuje go tyle emocji, że teraz jak wychodzi na kort, to ja go zachęcam tylko i wyłącznie do tego, żeby się z tym cieszył, e, że, bo robi to, co kocha i, i, i na tym się koncentrujemy, żeby po prostu korzystał z każdej chwili na korcie, nie? Bo, bo po prostu to lubi.